Stary scyzoryk marki Sheffield, marynarski, bosmański. Data produkcji tysiąc dziewięćset czterdzieści, niestety dalej jest nieczytelne. Stan jak na te scyzoryki średni, ale za to cena zakupu była bardzo dobra. Kupiony z trzydziestoma innymi scyzorykami na Allegro lokalnym za sto dwadzieścia trzy złote, przesyłka w Smarcie, więc praktycznie cena tamtych scyzoryków, jakbym je chciał sprzedać, część pewnie sprzedam, e, całkowicie refunduje mi zakup tego scyzoryka. Chciałem zawsze taki kupić. No ten wymaga podczyszczenia i nasmarowania i będzie dobry. Nie wiem, czy etui od niego jest oryginalne, ale gruba skóra, więc najprawdopodobniej też ma swoje lata. Jeśli chcecie zobaczyć więcej filmów o scyzorykach starych, nowych, polskich i zagranicznych, to zapraszam do zajrzenia na mój kanał.